Cześć, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj wymieniam się z tą osobą. Ona mi daje włoski obsydianowe, a ja jej daję kod z obecnej gazetki. Oczywiście Wam go nie pokażę, ponieważ nie chcę, żeby ktoś ją zhakował. A powiem wpisy. Na- nagrywam, nie oszukam. W sumie myślę, że będę się wymieniała unikatami, tylko tak w sumie bardziej kodami jednak, bo no, gazetki zazwyczaj kupuję dwie. Różnie się zdarza. No i czekam na włoski. Ogólnie to wymieniałam się z Oliwka Star Queen. Ona mi dała animkę drip, natomiast ja jej dałam czapeczkę drip taką, więc czekam, aż wyślę. Napisałam, że kod wymieniony, natomiast jeszcze nie jest wymieniony, ale wiecie. <laughs> Wylogowała się, wysłała. Okej, są to obsydianowe. Okej, teraz zrobię stopa i wyślę jej kod. Wow, ale śliczne. Dobra, to teraz wpisy. I one są ogólnie lekko zmienione, bo w oryginale są troszkę takie, wiecie, te odrosty są czarne. Dziękuję za włoski obsydianowe. Pozdrawiam. Teraz je sobie dodam do artbooka. No i jak będę miała gotowego, to przyjdę do Was. Ok, mam tutaj te włoski. Bardzo ładne są zresztą, więc no. I zaraz też sprawdzę, jakie one w końcu były w oryginalne i poszukuję butów obsydianowych, bo mam włosy i sukienkę. No i wiecie, chciałabym mieć cały komplecik, bo naprawdę śliczne to jest. Dobrze, więc zapisujemy i... i... No i wiecie. Dobra, no to teraz ym, tak mam te oczka. Tutaj to one tak właśnie ładnie wyglądają, co nie? Ogólnie ja wiem, że wymiana prezentami jest ryzykowna, natomiast no wiecie, ja was nie oszukam. Staram się też nagrywać te wymianki, nie zawsze wychodzi, ale wiecie.
Myślę, że tak mogę zapisać ten look. Wygląda on całkiem ładnie. No, może bym coś dodała ewentualnie tutaj do niego. A i zaraz jadę na biwak, więc nie będzie mnie przez dwa dni. pięćdziesiąt trzy włoski obsydianowe. I prawdopodobnie ich nie wymienię, więc no. A teraz dziękuję za oglądanie, do następnego odcinka. Cześć!
You promised the world and I fell for it.